Miejsce 20. Boss podstawówki. Jaki ten Martino jest pojebany, czy on nie widzi, że Cesc i Xavi grają gorzej niż ja w podstawówce? Sergi Roberto, a nie. Martino to jest dupa, a nie trener. Miejsce 19. Wie coś o tym. Barcelona bez Messiego jest jak pornus bez dźwięku. Miejsce 18. Jestem legendą. Mówiąc obiektywnie, doskonale wiem, że Bale jest piłkarzem o półkę wyżej od Ozila. Jest kompletny, szczela, asystuje i nieważne czy z głową, czy z wolnego z 30 metrów. Bale będzie legendą. Miejsce 17. Bale ma łatwiej. Różnica między Neymarem a Bale polega na tym, że Ney musi paru okiwać, by mieć sytuację bramkową, a Bale wczoraj miał dwa prezenty od przeciwnika i gol na pustą bramkę. Hat-trick to hat-trick, ale porównanie, że Bale jest lepszy, jest bez sensu. Real jest w formie, a Barcelona nie. Miejsce 16. To nie żarty. Xavi ławka, Puyol emerytura, Mascherano do Napoli za 20 milionów. Perdo też sprzedać. Deulofeu powrót, Luis albo Kompany, Suarez albo Kun, Ter Stegen i Reina. Nasz skład jest zbyt długo ten sam, czas na świeżość. Miejsce 15. Ocena Bale'a. Bale 6. To był Ronaldo? Czy Ronaldo nie było? Czy to Walijczyk czy Portugalczyk był wczoraj na boisko? Walijczyk, ale miałem wrażenie, że ma na imię Cristiano. Show jednego aktora. 3 gole i asysta. Co ma zrobić więcej? Miejsce 14. 70 dobitek. Gimby z Barcy już płaczą, że Bale z dobitki strzelił. Ha, ha, ha. Chyba nie muszę przypominać, że rok temu Messi 70 goli strzelił w ten sposób. Ale kto ich zrozumie, jak to bydło bez mózgu. Miejsce 13. Elegancik. Swoją drogą, czy jak ktoś przejdzie do Barcelony, to musi w ramach chrztu nie dbać o siebie? Teraz Neymar wygląda jak Fabregas w pierwszym sezonie w Barcelonie. Zero dbania o wygląd. Miejsce 12. Ogarnięty. Niech mi ktoś powie, że Perez nie zna się na piłce. Bale ma taką petardę w nodze, że jak zejdzie ze swojej dziewczyny i zacznie więcej biegać, to nie tylko włosy mu zgęścieją, ale będzie miał więcej hat-tricków. Moim zdaniem atak Bale-Ronaldo, za nimi Maria, Isco, Alonso, Modric. I jest okej, każdy ma pierdo w nodze i może walnąć bombę nawet z 40 metrów. Tego nie ma żadna drużyna lub za Modricza Irrara. Miejsce 11. Pozamiatane. Wypad z Martino. To najgorszy trener, jakiego pamiętam. Teraz Barca będzie wszystko przegrywać. Do tego Messi kontuzję ma i już nie będzie w dobrej formie, bo już jest stary.
Miejsce 10. Sound of Silence. Jak się nazywa ta muzyczka, co leciała w trakcie ciszy? Wie ktoś? Miejsce 9. Lista życzeń. Mam plan. Napiszmy wszyscy listy do świętego Mikołaja i poprośmy o Aguero. Mam lepszy pomysł. Poprośmy o mózgi dla większości komentujących na tej stronie, choć to jeszcze mniej realne życzenie. Miejsce 8. Foch. Żałosne, jak oni mają zamiar tak grać, to pierdolić ich, a Messi wypoczywa i też ma to w dupie. Miejsce 7. Wybitnie. Ten sezon to według mnie najgorzej grająca Barcelona. Ten mecz pokazuje to wybitnie. Pewnie oglądasz trzeci sezon, to nie ma co się dziwić. Miejsce 6. Barca to Messi. Widać, że Barca to Messi. Bez niego kompletnie zero na każdej pozycji na boisku i grają takie pokraki jak Alexis, co fuksem przelobował Diego, bo wiatr dobrze mu podwiał. Nie to co u nas w Realu, tutaj każda pozycja jest obstawiona idealnie. A poza tym drewniak Ney kolejny mecz daje dupy za Ajaxem. Oczywiście szajka z UEFA dała karnego za faul 5 metrów przed polem karnym, ale cóż. Bale to jest klasa, nudny mecz, on i tak wpakował 3 gole. Ale i tak przecież dla bandy dzieciuchów Ney to gwiazda, a Gareth jest przepłacony. Pozdrowy. Miejsce 5. Wody. Dobra, rzucę sucharem. Jaki jest ulubiony status Xaviego na GG? Niewidoczny. Miejsce 4. Po sezonie. Tragedii nie robić? Tragedia to już jest i trzeba będzie tylko po niej posprzątać. Sezon jest przegrany i Liga Mistrzów. Kto w to wierzył, był śmieszny. Real zakupił kilku klasycznych graczy i jest kasa, a u nas NJ i płacz, bo kasy brak. Szkoda gadać. Przebłysk jeden meczu nic nie zmieni. Filozofia już przeszła i trzeba faktycznie pół składu wymienić, dać świeżość, a nie paplanina, że przemęczeni gracze. Śmiech i jeszcze raz śmiech. Miejsce trzecie. Sęp. Di Maria Sęp 1. Dobrze, że brama z tego padła. Miejsce drugie. Wygrywałbym. Bardzo chciałbym być trenerem, bo wprowadziłbym tam taki rygor, że Liga Mistrzów byłaby wygrywana co roku. Niestety nigdy nim nie będę tym trenerem, ponieważ nie tylko nie mam licencji, ale odpowiednich kwalifikacji i Real nie wziąłby trenera bez doświadczenia, zwłaszcza Polaka. Miejsce pierwsze. Sekret porażki. Czytałem kiedyś, że podobno można spryskać trawę jakąś substancją, która mocno natłuszcza trawę. Jedynym sposobem wtedy, żeby ograniczyć ślizganie, jest pokrycie metalowych wkrętów jakimś specjalnym materiałem.